Dzień dobry, witamy serdecznie w Górnej Sosnówce przy agroturystyce prozdrowotnej Willi Śnieżna Kopa i chcemy Państwu zademonstrować, jak na wiosnę trzeba zadbać o swoje zdrowie i odporność, szczególnie w tym terminie, w jakim jesteśmy, kiedy ten paskudny wirus nam wszystkim zagraża. A więc, żeby podnieść swoją odporność, to jest najwyższy czas, żeby pozyskać sok z brzozy.
Brzozy. Ze mną jest Andrzej Świętek, właściciel agroturystyki. To jest jego prywatna brzoza, żeby nie było, bo teraz jest zakaz wstępu do lasu. Zresztą podpisałem petycję, bo to przecież jakiś absurd, bo zgodnie z naturą, natura nam wszystko daje i samo zdrowie. I Robert Alexander Gajdziński na kanale Szlachetne Zdrowie. Co nam jest potrzebne do tego, żeby
A więc niewiele nam jest potrzebne, wystarczy wiertarka z wiertłem do drewna, wężyk plastikowy, butelka i najważniejsze, żeby była dorodna brzoza, bo właśnie z tej brzozy pozyskuję od wielu lat sok na wiosnę, który nam uzupełnia nasze mikroelementy, witaminy i to jest samo zdrowie dla każdego człowieka, który to spożywa.
brać sok z brzozy? Najlepiej szklana, tak jak mamy.
Jak tu widać, są otwory z poprzednich lat, więc my robimy w tym roku nowy otworek, który gdzieś po tygodniu czasu trzeba będzie zaślepić, zakołkować, ażeby drzewo nie chorowało. Gdy drzewo zaczyna puszczać pierwsze listki, wtedy jest najważniejszy okres, żeby dłużej drzewo nie cierpiało, zakołkować, zalepić i drzewo wtedy normalnie funkcjonuje.
A jeszcze trzeba pogadać do tej brzozy, żeby dała dobry sok.
I przede wszystkim musimy poprosić te drzewo, tą brzozę dorodną, o to, żeby nam dała dobry soczek, który nam będzie wspomagał nasz organizm i żeby drzewo nie ucierpiało, że obiecujemy jej, że wszystko później zalepimy, zakołkujemy i żeby ta dorodna brzoza nie chorowała, a za rok znów nam mogła dostarczyć tego wspaniałego soczku swojego. I proszę Państwa, no to będzie brzoza, która ma co najmniej 25 lat i myślę, że z takiej brzozy za dobę można pozyskać gdzieś teraz no, około 5 litrów soku, bo gdy są lata mokre, to nawet do 20 litrów.
Ile ona może mieć lat?
Teraz są lata suche i wody gruntowe się bardzo obniżyły, także teraz drzewo jest o Wiele mniej wydajne. Teraz zademonstrujemy Państwu, jak to należy zrobić.
Tak. I mamy butelkę szklaną, nieplastikową, czyli zdrowszą.
Szklaną. Tak jest. Musimy sobie ją odmierzyć, ten wężyk, gdzie mniej więcej w którym miejscu będziemy wiercić otworek.
Pierwsza czynność, tak jest.
Czyli gdzieś tutaj w tym miejscu będzie nasz otworek.
Na jaką głębokość? To zaraz powiesz.
Około 7 cm. Już widzimy, że soczek zaczyna spływać, czyli na pewno uzyskamy coś dobrego.
Tak jest.
Aha.
Jakieś 5-6 centymetrów.
No, do 7 cm ja robię otworki, żeby można było pozyskać.
O, dobry sok będzie z tej brzuski, jak brzoza zaczopowała wiertło. Okej.
Tak. Teraz zobaczymy, czy już jest otworek na tyle duży, żeby wężyk wszedł. Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze musimy go trochę poszerzyć. Ale już widać, jak soczek pięknie spływa.
Będzie tego sporo. Okej, i jak mamy teraz? Czy jeszcze troszeczkę trzeba?
Jeszcze niewiele, ale jeszcze troszkę. Lepiej kilka razy wywiercić niż za dużo.
No tak. Brzoza się cieszy, że da nam życiodajny sok. Zdrowy, samo zdrowie. W tych czasach zwłaszcza. Ciężkich. Niewiadomych.
Tutaj musimy jeszcze przynieść sobie sznureczek, żeby zawiązać butelkę, żeby się nam nie przewróciła.
Tak, a już weszło, tak? Już jest ok.
A już teraz właśnie wężyk pomału wchodzi.
Czy jeszcze troszeczkę?
Ale jeszcze chyba troszeczkę trzeba będzie.
Proszę, już kapie. Czy jeszcze? Może trochę wyjmiemy i przywiercimy, nie?
Nie, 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 nie odsywaj. Ona ma być luźno tutaj, tak?
Mhm.
Nie odstawiać.
Ale nie, czy jeszcze trochę przewiercimy, czy już wystarczy? Żeby nie ściekało tutaj nam.
No właśnie, to musi być na tyle, żeby nie ściekało. O.
Tak, teraz pójdę po sznurek, żeby ją przymocować i już soczek widać, jak pięknie płynie.
Tak jest, szybko, to nawet może i ze dwie takie butelki się napełnią w ciągu doby, czy trzy.
No takie za dobę to jest 1,5 litra, co najmniej 3-4 powinny za dobę nam soczku dać.
Dać.
Także proszę Państwa, zdrówko leci już do buteleczki i szczególnie osoby starsze, które mają słabą odporność, powinny ten soczek pić, jak również małe dzieci, bo wiosna jest tym okresem, kiedy nasz organizm jest bardzo już wyeksploatowany po ziemi. Po zimie nie mamy dużo witamin, mikroelementów, bo wiadomo, nowalijki dopiero teraz zaczną nam rosnąć, więc korzystamy z tego, co nam natura daje za darmo.
A jeszcze z jakichś innych drzew też można sok pozyskiwać?
No na pewno tak, ale do picia jest najbardziej bezpieczny i wskazany właśnie sok z brzozy.
Z brzozy? Tak. A ze względu na te mikroelementy, które drzewo teraz, żeby rosnąć, żeby dać ten, puścić liście wszystkie, te wszystkie składniki są w tym soku, który wędruje teraz do góry.
Tak, mikroelementy, witaminy. No dzięki temu drzewo rośnie, listki się rozwijają,
Szybko, szybko.
a również i dla naszego organizmu jest to na ten okres czasu bardzo wskazane. W tym roku wyjątkowo robimy późno, bo zazwyczaj robimy już w połowie marca taki odwiert, ale niestety dopiero praktycznie wczoraj tutaj zniknął śnieg, bo w tym roku wiadomo, nie było zimy, zimą była wiosna, a jak nastała wiosna, to tutaj nastała zima. Tutaj jeszcze mamy fontannę, gdzie woda jest wszystko zamarznięta. Śniegu nie było za wiele, więc no, szybciutko się zgubił, ale teraz jest już ostatni moment na to, żeby właśnie pozyskiwać ten sok. Także ja teraz idę po sznureczek, żeby zawiązać tą buteleczkę, żeby nam się nie przewróciła.
I nie ma jak własna, prywatna brzoza. To jest najlepsze. Także jeżeli macie, ja tu powiem parę słów, a ty idź po sznureczek.
Tak jest, to jest nasze zdrowie. Także jak ktoś nie ma możliwości takiego soku pozyskiwać, no bo mieszka gdzieś tam w mieście czy coś, z Jeleniej Góry do nas tutaj dojeżdża autobus czerwony numer 19. Na ostatnim przystanku wystarczy wyjść i u nas jest ten sok w Willi Śnieżna Kopa. Także zapraszam szczególnie osoby, które mają słabą odporność.
Tak jest, a jeżeli ktoś nie ma brzozy, jest teraz zakaz wejścia do lasu, nie chcę nikogo namawiać do łamania prawa, ale posłużę się takim przykładem filmowym. Znany reżyser Werner Herzog zawsze opowiadał swoją historię, jak zaczął filmować, że jeżeli czujesz potrzebę, że musisz, tak jak on musiał sfilmować, włamał się w nocy do szkoły filmowej, ukradł pierwszą kamerę i w ten sposób nakręcił swój pierwszy krótkometrażowy film i stał się reżyserem światowej sławy. Także jak ktoś musi, to wie, co robić.
Tak jest. A ten zakaz wchodzenia do lasu to według mnie to jest wielki idiotyzm, durnota, bo spacer po lesie daje nam same korzyści. To jest nasze zdrowie. Oczywiście nikt gromadami do lasu nie powinien wchodzić, ale jak jedna osoba czy małżeństwo idzie do lasu sobie na spacer o tym czasie, to to jest tylko z korzyścią dla tych ludzi i nikogo nie zarażają i oni się również nie zarażają. Także nie bądźmy tak
Właśnie teraz, kiedy życie wybucha, ja mam petycję i proszę wszystkich, podpisujcie petycję, już ponad około 150 tysięcy osób podpisało do Ministerstwa tutaj Lasów i tak Zdrowia, tak, do Lasów Państwowych cofnąć, tak, no bo przecież teraz życie wybucha, samo zdrowie, to jest czysta radość, przyjemność.
zdrowia i do lasów państwowych, żeby ten zakaz durny cofnąć. Tak jak ludzie chodzą do sklepów teraz i mają tam te dwumetrowe odstępy, tak samo i do lasu mogliby wchodzić, tym bardziej, że takiej ilości w lesie nigdy nie będzie ludzi, jak jest przed sklepami. Także ten zakaz powinien być jak najszybciej cofnięty, bo to jest idiotyzm, który nikomu nic dobrego nie przynosi.
Pewnie, a natura ma swoją drogę i potrafi. Ja sobie jeszcze zażartuję, byłem w lesie kilka dni temu i widziałem mrowisko i wydałem dekret mrówkom, żeby chodziły 1 centymetr od siebie trzymając się. I co? I nie posłuchały mnie.
No.
Czyli natura ma swoje własne drogi, tak, wie co robi.
Wie, co robi.
No nie chciały mnie słuchać te mrówki. Nie chodziły w odstępach 1 centymetr od siebie.
Także jeszcze raz zapraszamy wszystkich, którzy mają taką możliwość, do zrobienia sobie odwiertu w brzozie i pozyskiwania tego wspaniałego eliksiru życia, który z brzozy, z naszej Matki Ziemi do nas dociera. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do miłego. Także widzicie, tutaj już bardzo szybko się zbiera ten życiodajny sok z brzozy. Myślę, że za godzinę, dwie będzie ta butla gotowa i następną możemy wymienić. A ja zapraszam wszystkich na kanał Szlachetne Zdrowie. Oglądajcie, subskrybujcie, wpisujcie komentarze, bo na tym kanale są tylko terapie, które sprawdzone zostały przeze mnie, tak jak metoda doktora Ashkara i inne. I zapraszam na swój główny kanał New Reality TV. I tu mamy zdrowie dla ciała, a tu mamy zdrowie dla ducha. Nowy tom 7, Świat według świętych w czasach zarazy. Zapraszam do zapoznawania się. Nie chcę zakończyć czymś negatywnym, ale muszę to powiedzieć. To były słowa świętego Wojciecha Adalberta sprzed podyktowane Nel Halinie Noel. Siły zła mają wiele w zanadrzu, ażeby życie nasze uczynić znacznie trudniejsze niż macie dotychczas. Dlatego Bóg ponownie do nas przychodzi po 2000 lat, aby nam wskazać drogę i pomóc. Nie będzie łatwo, ale myślę, że wypracujemy sobie szczęśliwą cywilizację, a ta cywilizacja legnie w gruzach. A temu wszystkiemu będzie się przyglądać nasza brzuska i dawać nam życiodajny sok. Dziękuję za uwagę, zapraszam do usłyszenia, do miłego.